dwunastego września, Maja Makarewicz. Witam Państwa, zapraszam na wiadomości. Dziś w Iksie między innymi o trudnościach w funkcjonowaniu Pabianickiej Służby Zdrowia, remontach balkonów w P S M oraz o turnieju ulicznej koszykówki, imprezie, która odbędzie się na Starym Rynku dwudziestego pierwszego września. W dniu wczorajszym, to jest jedenastego września, komisja konkursowa wyłoniła kandydata na dyrektora Zespołu Opieki Zdrowotnej w Pabianicach. Został nim chirurg, lekarz medycyny Jacek Marynowski. Oficjalne zatwierdzenie na to stanowisko nastąpi na sesji Rady Miasta w końcu września. W dniu jutrzejszym mogą wystąpić niewielkie trudności w funkcjonowaniu służby zdrowia w Pabianicach.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Pabianic, w dniu jutrzejszym o godzinie szóstej trzydzieści rano jest wyjazd lekarzy, grupy około czterdziestu osób, na marsz protestacyjny do Warszawy. Chciałbym Państwa serdecznie przeprosić za drobne uciążliwości wynikające z tego tytułu, ponieważ tak zwane usługi medyczne w tym dniu mogą być nieco ograniczone. Na pewno wszystkie nagłe przypadki będą załatwione. Marsz ten protestacyjny jest organizowany głównie przez Izbę Lekarską na szczeblu ogólnokrajowym. Poparcie dla tego marszu otrzymaliśmy zarówno od związków zawodowych lekarskich, jak również od Związku Zawodowego Solidarność. Jest to niejako etap protestu przeciwko sytuacji, jaka panuje w ochronie zdrowia, przeciwko ogólnej nędzy, biedzie, brak systemowych, ustawowych zmian i brak dofinansowania ze strony budżetu państwa. Walczymy głównie o dobro wasze, naszych chorych, nie zapominając również o tym, abyśmy my, lekarze, mogli godnie i uczciwie wykonywać swoją pracę. Jeszcze raz Państwa serdecznie przepraszam za uciążliwości, natomiast wszystkich lekarzy zachęcam do wzięcia udziału w tym proteście. Uważam, iż jest to ich moralnym obowiązkiem. Dziękuję bardzo.
Trwa remont balkonów w bloku Pabianickiej Spółdzielni Mieszkaniowej przy ulicy Śniadeckiego cztery. Po remoncie balkonów w bloku przy ulicy Moniuszki sto pięćdziesiąt siedem oraz Śniadeckiego dwa trwają prace w ostatnim bloku przewidzianym do tego typu operacji w tym roku. Bloki zbudowane w latach sześćdziesiątych, a zwłaszcza balkony wykonane w całości z betonu, zagrażały mieszkańcom oraz przechodniom z powodu odpadających kawałków tynku. Nowe balkony pozbawiane są betonowej balustrady, w miejsce której montowana jest balustrada metalowa z prętów.
dwudziestego pierwszego września na Starym Rynku odbędzie się impreza, pomysłodawcą której jest Urząd Miasta Pabianic. Wspólnie z pabianicką firmą Wiktory oraz Lech Browary Wielkopolski zorganizowany zostanie turniej ulicznej koszykówki.
W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku nauczyciel W F u w amerykańskim college'u w Springfield opracował zasady gry, która miała być formą zimowej zaprawy dla lekkoatletów i rugbystów. Na podstawie znanych gier zespołowych stworzył regulamin złożony z trzynastu punktów. Zawiesił wiklinowe kosze na bieliznę na wysokości trzech metrów i pięciu centymetrów, tak pozostało do dzisiaj, a nową dyscyplinę nazwał koszykówką. James Naismith, bo o nim mowa, przeszedł do historii jako twórca basketu. Sportu, który szybko stał się popularny w całej Ameryce, a później podbił pozostałe kontynenty. Do programu Igrzysk Olimpijskich basket męski wszedł w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku w Berlinie, a wkrótce potem powstała zawodowa liga N B A. Dzisiaj w koszykówkę grają dosłownie wszyscy, a ostatnim krzykiem mody jest jej uliczna odmiana zwana streetballem. W gigantycznych turniejach rozgrywanych na ulicach Chicago, Barcelony czy Sydney biorą udział tysiące zawodników. Dotychczas monopol na koszykarskie maratony miały tylko wielkie zachodnie firmy produkujące sprzęt sportowy, takie jak Adidas czy Reebok. Od kilku lat fala popularności gwiazd N B A zalewa również Polskę. Streetball na Piotrkowskiej czy pod Pałacem Kultury należą do największych imprez masowych w historii powojennego sportu. Ponieważ gonimy Europę, prędzej czy później będzie trzeba zrobić polską imprezę, która poziomem i rozmachem dorówna tym, co zalewa nas z zachodu i fascynuje młodzież. Grupa Pabianiczan podjęła wyzwanie i postanowiła zorganizować streetball po polsku. Impreza odbędzie się dwudziestego pierwszego września na Starym Rynku pod patronatem firmy Wiktory, Browarów Wielkopolskich, P Z U oraz R M F F M. Profesjonalna formuła turnieju gwarantuje uczestnikom pulę nagród łącznej wartości ponad sześćdziesięciu milionów starych złotych. Udział w streetballu Pabianice dziewięćdziesiąt sześć zapowiedziały drużyny z Łodzi, Warszawy, Lublina, a nawet Szczecina.
Prace nad przygotowaniem płyty Starego Rynku już trwają. dwudziestego pierwszego września stanie tu dziesięć koszów i blisko czterystu zawodników w ciągu ośmiu godzin rozegra dwieście siedemdziesiąt meczów. Wokół Starego Rynku staną stoiska kiermaszowe ze sprzętem sportowym. Producenci zapowiadają ceny promocyjne. Na trawnikach wokół placu staną olbrzymie namioty wojskowe, szatnie i bufety dla blisko półtysięcznej armii zawodników. Dodatkową atrakcją będzie promocja piwa Lech, ponieważ jednym ze sponsorów imprezy są browary wielkopolskie. Około godziny dziewiętnastej mistrz olimpijski z Atlanty Paweł Nastula rozda nagrody, a później z placu znikną kosze i stary rynek zmieni się w gigantyczną dyskotekę pod chmurką. dwudziestego pierwszego września, sobota, od rana do wieczora, streetball po polsku.
Tuż po Iksie zapraszamy Państwa do obejrzenia magazynu z Nadobrzynki, który w całości poświęcimy ulicznej koszykówce. Od pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku obowiązuje ustawa o zasadach ewidencji i identyfikacji podatników.
Zgodnie z tą ustawą każdy podmiot, który płaci w Polsce jakikolwiek podatek, musi mieć swój niezmienny i niepowtarzalny numer identyfikacji podatkowej. Pracodawca, który dokonuje rozliczenia podatku rocznego za zatrudnionego pracownika, jest również zobowiązany do dokonania zgłoszenia identyfikacyjnego. Emeryci i renciści otrzymają swój N I P od zusu, bezrobotni uprawnieni do poboru zasiłku wyręczeni zostaną przez Urząd Pracy, natomiast osoby prowadzące samodzielną działalność gospodarczą dokonują zgłoszenia indywidualnie w Urzędzie Skarbowym.
Pomimo tego, iż oficjalnie sprzątanie świata przypada na dni trzynastego do piętnastego września, mieszkańcy posesji przy ulicy Zamkowej dziewięć rozpoczęli tę akcję dwa dni wcześniej.
Kłopoty mieszkańców tej posesji trwały już od dawna. Powodem był bałagan na strychu. Przeprowadzona dwa miesiące temu dezynsekcja nie dała żadnych rezultatów. W mieszkaniach nadal pojawiały się pchły. Jak się okazało, źródłem wylęgu insektów był bałagan i nieczystości pozostawione przez lokatorkę, która wyprowadzając się nie potrafiła zadbać o to, by pozostawić po sobie choć odrobinę porządku.
Zbliża się ostateczny termin płacenia podatku od środków transportu. piętnastego września upływa termin wpłaty drugiej raty podatków od środków transportu. Ponieważ przypada to w niedzielę, Wydział Finansowy Urzędu Miasta ustalił, że ostatnim dniem dokonywania wpłat jest szesnastego września. Po tym terminie za każdy dzień zwłoki nasi zmotoryzowani będą musieli płacić odsetki karne w wysokości czternastu setnych procenta.
Coraz częściej na pabianickich skrzyżowaniach zawodzi sygnalizacja świetlna. Na skrzyżowaniu ulic Nawrockiego-Roweckiego od kilku tygodni odpowiedzialne służby nie potrafią zadbać o wymianę przepalonych żarówek. Bardzo często awarie sygnalizacji zdarzają się również na jednym z głównych skrzyżowań naszego miasta przy ulicy Zamkowej. Awarie to rzecz normalna, szkoda tylko, że czas oczekiwania na usunięcie usterki przedłuża się do kilku dni. dziesiątego września o godzinie dwudziestej czwartej Komisja Okręgowa numer dwanaście w Pabianicach zakończyła rejestrację kandydatów z terenu naszego miasta do Walnego Zgromadzenia Izb Rolniczych Województwa Łódzkiego. Na liście kandydatów znalazły się nazwiska trzech osób. Są to Teresa Begert, Jerzy Błoch i Mieczysław Cieślik. dwudziestego dziewiątego września spośród tych osób uprawnieni do udziału w głosowaniu wybiorą jedną, która będzie reprezentować Pabianice w Walnym Zgromadzeniu Izb Rolniczych. Jednocześnie Komisja Okręgowa numer dwanaście informuje, że spisy osób uprawnionych do głosowania będą wyłożone w dniach od szesnastego do dwudziestego września od godziny ósmej do szesnastej w pokoju numer jedenaście budynku Urzędu Miasta przy ulicy Zamkowej szesnaście. W związku z rozbieżnościami dotyczącymi osób uprawnionych do głosowania komisja apeluje do wszystkich zainteresowanych o dokonanie sprawdzenia swych nazwisk na listach osobiście lub telefonicznie pod numerem piętnaście pięćdziesiąt sześć siedemdziesiąt sześć wewnętrzny czterdzieści sześć. Jeszcze tylko dwa miesiące pozostały do odbioru powszechnych świadectw udziało- udziałowych.
Do nabywania świadectw udziałowych uprawniona jest każda dorosła osoba, która do dnia trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku ukończyła osiemnaście lat.
Jak do tej pory pabianiczanie wykupili około dwóch trzecich przysługujących im świadectw. Pragniemy przypomnieć, że cena jednego świadectwa udziałowego wynosi dwadzieścia złotych.
Świadectw przewidziany jest do dnia dwudziestego pierwszego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, ale prosimy bardzo nie czekać, nie zwlekać, ponieważ, y, w czasie, ponieważ gdy zgłaszają się klienci, okazuje się, że są pewne nieścisłości i należy te, y, nieścisłości skorygować.
P K O Pabianice prowadzi również skup powszechnych świadectw udziałowych. Pragnący pozbyć się swojego świadectwa otrzymają za nie na dzień dzisiejszy siedemdziesiąt dziewięć złotych.
Spacerowicze i odwiedzający kompleks Mosiru często obserwują zapalonych optymistów siedzących godzinami nad wodą z wędkami i cierpliwie wpatrujących się w nieruchomy spławik. Niestety nieczęsto można spotkać wędkarza, który oprócz zmarzniętego i podtopionego robaka wyciąga coś na haczyku. W piątek jednemu z członków koła wędkarskiego działającego przy Mosir trafiła się taka ryba.
No dzisiaj tak, taka chęć mnie wzięła przyjść na ryby przy takiej niepogodzie, bo troszeczkę pada, pochmurno, troszeczkę słoneczko. No ale postanowiłem przyjść. No jednak wyszło to, że na szczęście przyszłem.
Zarzuciłem tutaj na, na ziemniaka. No co prawda widać to, co złapałem na tego ziemniaka, nie? No trzeba powiedzieć, że tutaj ryby są, nie potrzeba daleko szukać. Bardzo blisko, potężne, większe są sztuki od tego. No trzeba tylko wyczekać rybę, no żeby przyszła.
Długo się broniła?
No to, co ja z nią walczyłem, to było piętnaście minut wszystkiego. Dobrze, że kolega tutaj był, to mi pomógł podebrać, bo sam to kto wie, czy mi podebrał, bo to jest jednak sazan to jest bardzo silna ryba, karp.
Być może już dziś powinniśmy zaopatrzyć się w jakieś wędzisko z dużym haczykiem, a nasze szanse na karpia dla całej rodziny i sąsiadów na świąteczny stół zdecydowanie wzrosną. W ostatnią sobotę w klubie bilardowym przy ulicy Mariańskiej znów zabrzmiała muzyka na żywo. Tego dnia zagrał pabianicki zespół Vanador. Sprzedano około dwustu biletów, które w czasie koncertu wzięły udział w losowaniu. A wygrać można było między innymi bandany, naklejki, a także kasety Vanadora. Oprócz własnych kompozycji zespół przypomniał również przeboje nieistniejącej od lat grupy The Doors. Z koncertu z pewnością zadowoleni byli miłośnicy ostrego rockowego grania. To tyle informacji na dziś. Dziękuję Państwu bardzo. Do zobaczenia do poniedziałku.